Witam Was wszystkich bardzo gorąco. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak obchodzone jest święto Mimuna w domach żydowskich. Uroczystość zaczyna się po zmroku ostatniego dnia Paschy na znak powrotu do jedzenia chamecu. Marokańscy Żydzi otwierają swoje domy dla gości po tym, jak przygotowali tradycyjne świąteczne ciasta i słodycze. Jednym z ulubionych tradycyjnych dań jest mufleta. Jest to cienki naleśnik zrobiony z mąki, wody i oleju, posmarowany masłem, miodem, syropem, dżemem, czekoladą lub suszonymi owocami. Na stole nie może być żadnych kwaśnych ani słonych potraw. To okazja do zrobienia kuskusu z cukrem i rodzynkami, który podawany jest z sosem lub jogurtem, owoce suszone na dużych tacach oraz wiele innych przysmaków. Jedno z wyjaśnień Mimuny oznacza bogactwo i szczęście, ponieważ święto Paschy jest początkiem nowego roku rolniczego, kiedy to świat jest oceniany pod względem plonów, jest to czas modlitwy o obfite plony symbolizujące ogólnie dobrobyt. Mimuna oznacza również wiarę i nadzieję na rychłe odkupienie. W niektórych społecznościach marokańskich zwyczajem jest, że gospodarz bierze liść sałaty, macza go w spodku z mlekiem i dotyka nim czoła błogosławionej osoby. Święto to jest hucznie obchodzone nie tylko w Izraelu, ale również we Francji i w Maroku. Dzisiaj nie tylko marokańscy Żydzi świętują to święto, a również ludzie ze wszystkich środowisk biorą udział w jego obchodach. Mimuna stała się tak popularna, że ludzie zwykle dostają dzień wolny od pracy, aby kontynuować świętowanie następnego dnia. Jednym z najbardziej rzucających się w oczy elementów ceremonii jest niewątpliwie specjalny strój. Kostiumy, którymi są przyodziani głowy domu, sprawiają, że obchody Mimuny przypominają tradycyjne święto obchodzone w starożytnym Maroku.
אורי כהן, צלמו את היוטיוב. בואו, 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 בואו. זה החג שלנו, נקרא מימונה. אנחנו אוכלים דברים מתוקים כדי שתהיה שמחה בבית, שיהיה הרבה אושר. אוכלים את זה בסוף פסח, כי המאכלים שאוכלים בו הם עם קמח, ובפסח אסור לנו לאכול קמח. אז זה ערב פתוח לכולם, כל מי שרוצה להגיע מגיע, גם בלי הזמנה. וזהו, שיהיה לנו שנה טובה והרבה מתוק.
נכון, חג שמח, תודה רבה.
חג שמח.
I tak też właśnie takim słodkim akcentem żegnam się z Wami, życząc Wam wszystkiego dobrego. Do usłyszenia, do następnego odcinka.
זה בא לי. ליאור?
מאסטר שף.
תגיד להם שלום.
שלום. וואי וואי,
באמצע כזה יש עוד.